Możemy pójść na
TNT Run.
hide and seeka. I co, to po prostu leżą sobie rzeczy? Dobra, chcę być kilofem.
Mhm.
One mają umiejętności. Nie, Oskar, nie bij mnie! <laughs> To ja.
Uuu! Czekaj, czekaj.
Dobra, ukryjemy się.
A te o. On. O ty! O! Fuck!
Tak.
O, doktor Phil.
To Daniel musisz ugrać. Doktor Filip?
Phil.
Phil?
Z, z tyłu Steve Harvey.
Shit.
Gdzieś tutaj mi serce bije na środku. O, trafiłem!
No.
No, nie stunuj mnie.
To ja zminimalizuję grę.
<laughs> Jak tam goniliście go?
No, zdechnij już! Ile razy mogę go kliknąć? A czym ja jestem? Blokiem drewna. <laughs> Jestem motyką.
<laughs>
Jak Dawid Motyka nie zdał z fizyki. Ale dobra, to baba szuka, baba szuka.
Baba szuka, baba szuka.
Nie ma czego nie mać.
<laughs> Nie znajdzie!
<laughs>
Kogoś znalazło.
O, dobra, to koniec żartów już. O, idzie za kimś.
Klockiem.
Ale tak niemrawo trochę.
Jak oni chodzą za nią i ona nie ogarnia!
Nie.
<laughs> Czekaj, aż popatrzę, co się tam dzieje po prostu.
Siaraj spierdzielił.
Co tam się dzieje?
Co się odpierdziela?
No, <laughs> ręką bije. <laughs> No co jest z nią?
Okej.
<laughs> Oskar? Tylko nie odpadnij.
Spokojnie, spokojnie.
O, czekaj, weź się Nie, czekaj, co, jakby to zrobić?
Wziąć hoł.
Nie, kill off jest dobry.
Czekaj, dobra, o, czekaj, o. O.
<sighs>
30 sekund muszę przeżyć, kiedy same rekiny wokół mnie pływają. Szczęki. Ja mam taką miejscówkę, co jej nigdy nie znajdziecie. Ani się nie będziecie spodziewać.
Jest, jest, jest! Góra Everest!
Zaraz go! Zaraz go!
A, no.
Nie!
Kurde, zabrakło czasu!
Wygrałem, co?
Już byłem, już.
No, a nie, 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 nie. Dobrze, że mnie z tej łapki uderzył. Nie. Nie, nie, nie. Tak.
W końcu.
Bo Daniel tylko został! Ej! Ej, Daniel!
W końcu.
To szukamy chłopa. O.
Nie!
O!
Nie wyszedł mi skok i spadłem.
A czy ty go?
O! Dobra, mam go. Tu mi coś jeszcze bije.
<laughs> Raz! Nie!
Gdzie Konrad?
Gdzieś mi bije, ale nie wiem, w którym kościele.
Zostaw mnie, Daniel.
Nie! Tym razem mi nie uciekniesz.
Znamy się. Dobra.
Bij go! O! O!
Masz stuna.
Fuck!
Nie, no nie!
Chodź tu, kurwa!
Zabijamy go! Gdzie on jest?
Co? Co?
Tam jest!
Jestem szybki.
Ale zbambuzował!
A no da, damage mnie podbił do góry za bardzo.
<laughs> Ostatni raz! Ostatni film!
No, no, stun.
To nie!
Trafiłem. Skoczyłem w ścianę.
Chodź tu! Ej, widzisz, że to jest szczekowane?
Nie.
Nie?
Teraz ja kliknąłem.
A mogę nacisnąć, że to jest suspicious. Okej.
Nie wiadomo, lepiej nie sprawdzać.
<laughs> Co nie?
A dwóch zostało ukrywających.
No ja czterech zabiłem, stary. Chwila.
Gdybym ci nie
O,
O ty!
poradził.
krap.
O kur... Chodź tu!
No.
Nie zbambuzujesz! Nie zbambuzowalnego!
No Jezus, czemu tam stoisz?
Mam cię!
Co tu robi Jezus?
Dobra. <laughs> To był Jezus?
<laughs> No skin na Jezusa.
Faktycznie Jezus! Faktycznie Jezus! O, tu jest Jezus. Wyjdźcie z niego. Jesus Christ. O, chodzi sobie Jesus Christ. Jesus. O nie!
Jezus szuka grzeszników.
Bambuzlował się! <laughs>
O, znalazł. Idzie po twoje grzechy.
Ała, no kurde.
Idzie po twojej grze. Nie ukryjesz się przed nim.
Patrzy w moją stronę. Dobra, masz stuna. Nie. Ręka boska mnie zaraz dosięgnie.
Ale patrz. Jezus szuka apostołów. Akurat nasz 12 jest. Ej, tu...
Wiecie co, mam pomysł? Biorę tego szukającego na mnie i będę z nim biegać w kółko. O ile przeżyję, jak nie, to będę was też zabijać.
Dobrze. Nasz drogi.
O, dobra, znalazłem szukającego. <laughs> Ale gonisz mnie, Daniel?
<laughs>
Gonisz.
A tu
Hej,
Na dół
Daniel szuka, ja.
biegasz.
zszedłem, na dół, chodź tu.
Wiem.
<laughs> Dobra, już nie.
Z bambu.
A co za syn taktyczny. A, nie chce mi się ciebie godzić.
Mogę, <laughs> no chodź, to taki jest plan właśnie.
Nie.
Taki jest plan, zawróć do mnie.
Nie.
Patrz, jestem na
Nie.
<laughs> Daniel 200 IQ.
otwartym. Daniel.
Nie.
Tutaj na dole.
Nie.
Takiego łatwego kilowka nie zabijesz? Wiedziałem, że chcesz mnie z podstępu <laughs> zabić. Op.
Kur...
<laughs> O. Gdzie on jest? Chyba się pod... A, widzę już. Czmycha. No chodź na solo, Daniel. No co? Kto mnie zabił?
<laughs> Tak jak kogo zabiłem.
Kogoś innego masz.
O, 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 o,
O. O.
o, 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 o.
No gdzie możesz być? Tu? Ale nie mogę...
Wychyl się.
No. Dobra, ja cię będę krył. <laughs> Jak tak to ma wyglądać, to ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Zostaw mnie w spokoju, proszę.
Tu jesteś!
Let me be. O nie!
<laughs>
Fuck!
Wiesz co, ja myślałem, że będę niewidoczny.
Ja
Tam jest czarna ta podłoga, ja się stałem czarny, jak weszłem.
powtarzam taktykę. Też nie chcę tak blisko stać. To może on się zrespie, potem do niego podejdę. Coś nie za bardzo mnie jeszcze zobaczył. Chodź tu, patrz, jaka rozkoszna motyka.
Nie jestem zainteresowany.
No, w ogóle nie jestem zainteresowany, ile mnie widzi. Mu się lepiej ukrywam, chodząc za nim. <laughs> Albo to może być moja taktyka.
Uff.
Nie, zostaw mnie, zostaw! Cyganie!
Cyganie nie śpią. Co?
<laughs> Co?
<laughs> Okej!
Stare przysłowie.
Ale...
Piętrze.
To też jestem na średnim. Za tymi węglami stoję. O, idziesz. Siemasz.
<laughs> Siemasz?
Tutaj jego gość sobie teabaguje. <laughs> Ale tutaj intensywne przeszukiwania są.
Czy ja wiem, czy taki intensywny.
<laughs> No tak, bo wszyscy obok mnie stoją, <laughs> a ja się nie mogę ruszyć. Tyle czerwonych ników.
Chwila, chwila, chwila. O! O! Zdradziłeś swoją kryjówkę!
Znaczy nie zdradziłem, tylko po prostu muszę uciekać.
I can smell the fear!
Jak?
<laughs> O w dupę, to jest spawn szukających!
O, <laughs> przebiegłem przez niego, bo mi obróciło kamerę.
Na luzie!
Jesteś takim narzędziem ogrodowym. Kocham to.
Yeah.
Nie, Oskar! Znamy się, ja twój fan.
Posłuchaj, posłuchaj. <laughs> Posłuchaj.
O, o. Serduszko bije w rytmie czacza. Real smooth.